Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tamtym roku stałam tam, razem z zespołem muzycznym. I w życiu się nie spodziewałam, że dzisiaj będę stała tutaj. Mam nadzieję, mam na imię Gracjana. I chciałam się z wami podzielić, kim byłam, kim jestem, jak moje życie zaczęło się zmieniać, odkąd pozwoliłam Panu, by w nim zamieszkał, i o moich pragnieniach. Czy znacie uczucie gniewu, nienawiści i nieakceptacji siebie? Wewnętrznego bólu, przeładowania fizycznego i emocjonalnego? Uczucia pękania w szwach i wewnętrznego chaosu? Uczucie rezygnacji i złości na samą siebie, na cały świat oraz obwiniania innych za wasze życie? Do niedawna to byłam cała ja. Wiele osób, które mnie znają, prawdopodobnie będą bardzo zdziwione, słysząc to. Bardzo głęboko to ukrywałam. Wstydziłam się tego, a wręcz nie chciałam się do tego przyznać i dzielić się z innymi tym, jak bardzo nieszczęśliwa i pogubiona byłam. Tylko moi najbliżsi w domu byli świadkami i ofiarami mojego zachowania, pogubienia i chaotycznego życia. Wychodząc na zewnątrz, zakładałam maskę i grałam, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. A tak naprawdę miałam już dosyć. Dosyć wszystkiego. Byłam zmęczona ciągłymi powrotami do mojego burzliwego dzieciństwa i młodości. Byłam zmęczona byciem żoną, matką, córką, siostrą, koleżanką. Miałam pretensje do Boga, że tylko ciągle rzuca mi kłody pod nogi. Ciągle Go o coś prosiłam, a później złościłam się, że dostawałam zupełnie coś innego.
Na przykład, gdy prosiłam, by nauczył mnie cierpliwości, której mi tak bardzo brakowało, to dał mi Sarę, która ma zespół Downa. Długo tego nie rozumiałam i wiele czasu mi zajęło zaakceptowanie tego pięknego daru. A swoją cierpliwość mogę ćwiczyć teraz każdego dnia. Byłam kłębkiem nerwów, chodzącą bombą, która wybuchała z byle powodu i na każdym kroku. Mąż i syn mnie ciągle pytali, czemu ty jesteś taka zła i nieszczęśliwa? Lecz ja nie potrafiłam im na to pytanie odpowiedzieć, bo ja sama do końca nie wiedziałam. Tylko wiedziałam, jak bardzo mnie to pytanie irytowało i jak bardzo pogłębiało moje poczucie winy i złej samooceny. Nie miałam już siły na nic i tylko pretensje do siebie samej i do wszystkich naokoło. Całą sobą krzyczałam. Krzyczałam o pomoc całym wnętrzem. Chciałam coś zmienić w swoim życiu, bo już nie byłam w stanie tak dalej żyć. Ale nie wiedziałam jak. Chodziłam do lekarzy, którzy chcieli mi przepisać leki na uspokojenie i depresję, ale ja się upierałam, że ich nie potrzebuję i że sama coś z tym zrobię. Zacznę ćwiczyć, medytować i poświęcać więcej, więcej czasu dla siebie i tak dalej. Ale oczywiście kończyło się na pustych słowach. Wszystko, co zaczynałam, szybko polegało w gruzach, a ja czułam się jeszcze gorzej. Gdzieś głęboko w sercu czułam tęsknotę. Tęsknotę za Bogiem, ale nic z tym nie robiłam. Bo po co? Przecież On i tak mi nie pomoże. Nigdy mi nie pomagał. Bo gdzie On był, jak Go potrzebowałam? Jako krzywdzone dziecko albo gdy byłam pogubioną nastolatką. Gdy błądziłam i upadałam, gdy byłam przygniatana przez życie i nie potrafiłam się podnieść. Co z tego, że chodziłam do kościoła, jeździłam na oazy, próbowałam się modlić, jak i tak nic w moim życiu się nie zmieniało. I koło się zamykało. Ponad dwa lata temu, dzięki swojej przyjaciółce, pojechałam na rekolekcje weekendowe w Camp Vista. Pojechałam tam, żeby się wyrwać z domu. Temat rekolekcji brzmiał: nie bójcie się pragnień.
Niczego nie oczekiwałam, ale niespodziewanie po nich obudziło się we mnie ciche pragnienie, że chcę czegoś więcej. Wkrótce później dostałam propozycję zrobienia czterotygodniowych ćwiczeń duchowych w życiu codziennym, zwanych fundamentem. Zastanawiałam się do ostatniego dnia, bo tak, bo to wymagało ode mnie wielkiego poświęcenia, a ja i tak nie miałam już czasu na nic. Jak ja miałam znaleźć godzinę dziennie na medytację, czas, by spotkać się z osobą prowadzącą raz w tygodniu, gdzie sam dojazd w tą i z powrotem będzie zajmował dwie godziny. Bóg postawił mi osobę na pomoc. Moją mamę, która przyjechała z Polski i zaoferowała, że mi pomoże z obowiązkami domowymi i dziećmi i żebym się zapisała. Fundament zaczął wykopywać rzeczy, na które nie byłam gotowa, ale i też nie do końca rozumiałam, jak odprawiać ćwiczenia duchowe. Nigdy w taki sposób nie rozmawiałam z Bogiem. Po fundamencie dołączyłam do wspólnoty życia chrześcijańskiego, tutaj przy Jomie, bo gdy usłyszałam nazwę grupy Płomień Odnowy, która jeszcze przyjmowała nowych członków, że to znak i szansa dla mnie, by się odnowić. Wstąpiłam do wspólnoty, a miesiąc później cały świat stanął w miejscu. Poczułam rozgoryczenie, bo wiele mnie kosztowało zrobienie tego kroku, a tu raptownie wyrosła góra przede mną. Ale tym razem się zaparłam, nie zrezygnowałam. Na spotkaniach było widać, jak bardzo pogubiona byłam, jak wiele nieuporządkowań miałam, jaki ogrom harmideru we mnie panował. Byłam bardzo egoistyczna. Skupiałam się tylko na sobie, wszystko chciałam tylko dla siebie i chciałam sama siebie zmienić. Tam nie było jeszcze miejsca dla Boga. Parę lat temu, podczas czuwania przed zesłaniem Ducha Świętego, w którym uczestniczyłam wirtualnie, usłyszałam świadectwo, które tak bardzo mnie zainteresowało, że przerwałam, co wtedy robiłam, i słuchałam z niedowierzaniem. Padły słowa, które mną wstrząsnęły i od których nie mogłam zapomnieć, i o których nie mogłam zapomnieć przez długie tygodnie, ani do końca ich nie rozumiałam.
Mijał kolejny rok, a we mnie ciągle siedziało to świadectwo i rosło pragnienie, by mieć taki spokój i wewnętrzną wolność, jaką posiadała ta osoba. Samo przynależenie do wspólnoty i spotkania już mi nie wystarczały, bo tak naprawdę niewiele się w moim życiu zmieniło, a wręcz się wszystko nasiliło. Chciałam czegoś więcej dla siebie. Czułam, że stoję na rozdrożu i prosi-, poprosiłam o kierownictwo duchowe, a wręcz o nie błagałam. W końcu spotkałam się na rozmowę z osobą, która wtedy składała świadectwo. Było to długie spotkanie, po którym poprosiłam o prowadzenie i ta osoba stała się moim kierownikiem duchowym. Małymi krokami, jeszcze wtedy niewidocznie dla mnie, zaczęło się zmieniać moje życie. Było jeszcze wiele wymówek, niepewności i chęci wycofania się, bo nie chciało mi się wkładać w to tyle pracy i podporządkowywać się wymaganiom drugiej osoby. Ja, która lubi trzymać ster i mieć wszystko pod kontrolą, miałam oddać go komuś innemu? Nie do końca byłam pewna, czy postąpiłam właściwie i czy do tego się nadaję. Wewnętrznie czułam potrzebę powtórzenia fundamentu i po kilku miesiącach rozważań, wielu przeciwnościom, przystąpiłam do sześciotygodniowego, do sześciotygodniowych rekolekcji ignacjańskich. Byłam przerażona, bo wiele działo się w moim życiu i brakowało mi czasu na wszystko. Jednak pragnienie zmiany było ogromne i pomyślałam, on jest moją ostatnią deską ratunku. A teraz wiem, że powinien być pierwszą. Przez pierwsze tygodnie biczowałam się słowami, myślami i sama sobie mówiłam, co mam w swoim życiu zmienić. Przecież nie oddam steru, bo ja wiem najlepiej, co mi trzeba i jak to zrobić. Czułam wewnętrzną szarpaninę i miałam wrażenie, że znowu upadam. Złapał mnie Pan przez słowa mojego kierownika duchowego i powiedział: nie rób sama, tylko proś Go. Po prostu z Nim bądź. Pozwól Mu działać.
Stanęłam przed Nim, taka jaka byłam. Zdruzgotana, poraniona, taka w kawałkach, z gruzem w środku. I powiedziałam: Panie, jestem. Milimetrowymi kroczkami brnęłam do przodu. Czasami stałam w miejscu, czasami się cofałam, ale byłam i trwałam. Było ciężko, bo uczyłam się czegoś, czego nie znałam. Bycia z Nim. Pod koniec piątego tygodnia wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałam. Nie potrafiłam zrozumieć ani wytłumaczyć. Cały wewnętrzny chaos umilkł. Wszystko, co dotychczas odczuwałam i z czym walczyłam, zniknęło. Pojawił się wewnętrzny spokój i radość. Ten pokój był tak inny, że nie da się go opisać słowami. A radość była tak wielka, że przez resztę medytacji siedziałam z uśmiechem na twarzy i płakałam. Czułam, jak całe moje wnętrze się oczyszcza z każdą łzą szczęścia. Cała reszta dnia była inna, bo ja byłam inna. To był dzień, kiedy umarłam i narodziłam się na nowo. To uczucie było tak piękne, że z całego serca zapragnęłam poznać dobroczyńcę bardziej, bliżej. Sześciotygodniowy fundament przemienił się w trzydzieści dwa tygodnie ćwiczeń duchowych. Nie było łatwo i nie obeszło się bez potknięć. Ale dary, które otrzymałam od Pana podczas tych rekolekcji, nie zamieniłabym na nic innego. On nie tylko pozwolił mi się poznać w tak delikatny i piękny sposób, ale również obdarzył mnie wielką miłością. Podczas spowiedzi z całego życia doznałam oczyszczenia, przebaczenia i uwolnienia z kajdan przeszłości, co pozwoliło mi przebaczyć, przebaczyć sobie i innym, którzy mnie zranili.
Przebaczając sobie i innym i uświadamiając sobie, jak bardzo Bóg mnie kocha i że dla Niego jestem wystarczająca, pokochałam siebie, ale w taki inny sposób, tą miłością, którą On mnie wypełnił. Zrozumiałam, że nie muszę być idealna, nieomylna, święta, by zasłużyć na Bożą miłość, by samą siebie kochać i kochać drugiego człowieka. Wcześniej krzyczałam i pytałam, gdzie jesteś, Boże, jak Cię potrzebuję? A On mi pokazał w tak czuły sposób, że zawsze był, jest i będzie. Nigdy mnie nie opuścił i nigdy nie opuści. To dzięki Niemu i modlitwie mojej mamy przetrwałam najcięższe chwile mojego życia, bo On był ze mną, czego wcześniej nie widziałam. Bóg stanął pośrodku mojego serca i chaos zniknął. Nastał pokój i równowaga. On jest tą równowagą, której szukałam całe życie. On jest tym lekarstwem, którego lekarze nie znali, a chcieli przepisać tylko lek, który uśmierza ból, a nie ulecza tak jak On. To podczas tych rekolekcji po raz pierwszy krzyż przestał być symbolem cierpienia i wyrzutów sumienia, a stał się symbolem wdzięczności i nieskończonej miłości Boga do mnie. Dopiero teraz wszystko nabrało sensu. Dopiero teraz rozumiem, wierzę i poznałam Boga, jakiego wcześniej nie znałam. On obmył me oczy, bym mogła Go zobaczyć. Otworzył me uszy, bym mogła usłyszeć Jego głos. Dotknął mego serca i zburzył mur, który sama sobie wybudowałam. A wszystko to uczynił z miłością. Od paru miesięcy nie słyszę standardowego pytania: czemu ty jesteś taka zła i nieszczęśliwa? Dlaczego? Nie dlatego, że wieloletnie pytanie się znudziło, ale dlatego, że więcej wdzięczności i miłości jest we mnie, a to przelało się na moje zachowanie w stosunku do najbliższych. Świadomość i zrozumienie mojej grzeszności i człowieczeństwa pomaga mi w podejmowaniu lepszych decyzji i rozważaniu moich upadków z miłością i przebaczeniem.
Ten dar, ta przemiana, która we mnie nastąpiła, ciągle mnie zadziwia i motywuje do dalszej wędrówki. Ale już tylko z Nim i tam, gdzie On mnie poprowadzi. Długa droga przede mną, bo dopiero zaczęłam raczkować. I jeszcze się boję. Ale wiem, że gdy będę słaba i upadnę, to On mnie złapie, podniesie, umocni i doda sił, by iść dalej. Zawsze bałam się śmierci, aż do tych rekolekcji. Śmierć nabrała innego znaczenia. Wcześniej oznaczała rozstanie z bliskimi, a teraz oznacza spotkanie z Bogiem. Gdy zapragnęłam podzielić się z wami swoim świadectwem, bardzo się bałam. Ale jak mogłabym zatrzymać wszystko dla siebie, taką wielką łaskę, jaką otrzymałam? On zawsze jest i cierpliwie czeka na każdego z nas. Czeka, byśmy otworzyli Mu swoje serce i pozwolili Mu się prowadzić i działać. On ciągle daje. Może nie zawsze albo nigdy to, o co prosimy lub czego chcemy, ale przecież On wie, co jest dla nas najlepsze w drodze do Królestwa Bożego. I nieważne, gdzie jesteśmy na naszej drodze, jak zagubieni bądź poukładani jesteśmy, Jego ramiona są zawsze otwarte, a Jego miłość dla nas, do nas nigdy nie ustaje. Za wszystkie łaski otrzymane podczas tych rekolekcji chciałam Ci podziękować, Panie. Wdzięczności za moje nowe życie, którym zostałam obdarzona, nie potrafię wyrazić w słowach. Po prostu dziękuję Ci, Panie. Chwała Panu.
Dziękuję bardzo, Gracjana, za Twoje świadectwo. Bóg zapłać. Teraz, moi drodzy, rozpoczniemy modlitwę o uzdrowienie, którą poprowadzi ojciec Jerzy.